Hej, nazywam się Joanna Toboła-Pieńczak i zapraszam Cię do świata Slow Talks. W tym podcaście zachęcam do tego, aby robić mniej, ale wolniej i bardziej świadomie. By porzucić działanie na autopilocie i skupić się na tym, co naprawdę ważne.
Cześć, witamy w podcaście Slow Talks.
Jesteśmy uzależnieni od przeżywania. Przez całe życie opowiadamy sobie jakieś historie, snując narracje na temat tego, czego doświadczamy, co się dzieje dookoła, czego smakujemy. I to są takie sytuacje, w których wkładamy sobie deser, przepyszny deser do buzi. Od razu po tym pierwszym kęsie pojawia się w głowie myśl, że mmm, może trochę zbyt słodkie, ale całkiem spoko, jadłam wcześniej lepsze, ale generalnie może być i snujemy jakąś opowieść na temat tej chwili, która właśnie się wydarza, zamiast po prostu cieszyć się tym, że mamy szansę na zjedzenie tak dobrego deseru. Prowadzimy ciągłą narrację, jakbyśmy byli bohaterami jakiegoś podcastu albo filmu, tylko po to, żeby zapełnić lukę, zapełnić tą ciszę, która pojawia się, kiedy jesteśmy w tu i teraz, a dodatkowo, żeby ta narracja pasowała do pewnych naszych przekonań. I o przekonaniach, mam wrażenie, powiedziano już całkiem sporo, ale za każdym razem powtarzam, że jest to temat niezwykle żywy, dlatego że te przekonania zawsze będą w nas. One kreują naszą tożsamość, one kreują nasz sposób życia, nasz sposób bycia, nasz sposób pracy i przekonania są też potrzebne do upraszczania rzeczywistości, do radzenia sobie z pewnymi mechanizmami obronnymi, do tego, żeby łatwiej było nam podejmować pewne decyzje, osadzać się w pewnych relacjach. Z przekonaniami może być po prostu łatwiej. Ale z drugiej strony, w tym samym momencie z przekonaniami może żyć nam się o wiele trudniej. Po pierwsze, kiedy ich nie znamy i nie rozumiemy, jakimi mechanizmami są, jak wpływają na nasze samopoczucie, na te wspomniane decyzje, na relacje, które budujemy. Po drugie, nieuświadomienie swoich przekonań może zatrzymywać nas w pułapce bycia w sytuacjach, w których wcale nie chcemy być, ale z jakiegoś powodu uważamy, że albo tak powinno być, albo tacy jesteśmy, albo taki jest świat i nie da się tego po prostu zmienić. A lubię powtarzać, że nasz punkt widzenia tworzy naszą rzeczywistość. Nie ma jednej rzeczywistości, tylko każdy z nas kreuje swoją własną. I właśnie te przekonania mają ogromny wpływ na to, jak my osadzamy się w tym świecie, jak my się pozycjonujemy, co takiego ma szansę do nas przyjść, i w jaki sposób odbieramy sobie tą tytułową wspomnianą wolność. Dlatego dorzucając kolejną cegiełkę do tej historii o przekonaniach, opowiem Ci dzisiaj o pięciu poziomach przywiązania, które mają ogromny wpływ na to, jak właśnie wygląda nasza rzeczywistość. Jest taka postać nauczyciela duchowego i nazywa się on Don Miguel Ruiz junior I to właśnie u niego pierwszy raz spotkałam się z tymi pięcioma poziomami przywiązania i uważam, że świadomość tych poziomów jest bardzo cenna, dlatego że może nam pokazać, jak bardzo jesteśmy przywiązani do swoich ról, do swoich przekonań, do jakiejś tożsamości, którą sobie wykreowaliśmy i do zobaczenia, jak często te wszystkie rzeczy ograniczają naszą wolność i zamykają drzwi do rzeczy, o których marzymy. A poza tym tak myślę, że to też może pomóc, jak sobie siebie poobserwujesz, zobaczyć, w których momentach i być może dlaczego reagujesz w automatyczny sposób, kiedy zaciekle bronisz swojego punktu widzenia albo tożsamości. I mam nadzieję, że ten odcinek da Ci też taką inspirację, w jaki sposób możesz zacząć wracać do siebie i spowodować, żeby te przekonania, te poziomy przywiązania w pewnych aspektach Twojego życia, w których zauważysz, że one występują i nie są fajne, żeby po prostu powoli zacząć je rozpuszczać i się z nimi rozstawać. I co jeszcze ważne, co zawsze powtarzam w kontekście przekonań, że my się zmieniamy i ta praca z przekonaniami, ona nigdy się nie kończy, dlatego że jedne przekonania zastępujemy kolejnymi wraz z zdobywaniem wiedzy, z rozwojem osobistym, z rozpuszczaniem właśnie jakichś rzeczy wewnątrz siebie, będą pojawiały się nowe. Dlatego co jakiś czas zachęcam do tego, żeby robić sobie taki, takie sprawdzenie tych myśli, które siedzą w głowie, żeby być w stanie wyłapać właśnie te, które mogą nas wkładać do takiego mentalnego więzienia i blokować przed działaniem. I jeszcze zanim przejdę do tych pięciu poziomów, to mam dla Ciebie eksperyment, małe ćwiczenie. Możesz po wysłuchaniu tego odcinka stanąć sobie przed lustrem, spojrzeć sobie głęboko w oczy i zapytać siebie, kim jestem, kiedy nikt nie patrzy? Kim jestem, kiedy nie próbuję nic udowadniać? Kim jestem, kiedy nie muszę sprzedawać się na zewnątrz i przypisywać sobie tych różnych etykiet? Proponuję, żeby zapisać sobie te wnioski, dlatego że to może być ciekawy pierwszy krok do rozbrajania tych swoich przekonań i swoich przywiązań. I możesz to sobie wyobrazić też w taki sposób, że te nasze przekonania i to, w jakim stopniu my jesteśmy do nich przywiązani, to jest trochę tak, jakbyśmy na różne okazje, na różne sytuacje nakładali maski. I im dłużej my tą maskę nakładamy, im częściej ją nakładamy albo im dłużej ją nosimy, tym ona bardziej zaczyna stapiać się z nami i wtedy zaczyna gubić się ta granica pomiędzy tym naszym prawdziwym ja, a tym, jaką maskę na siebie nakładamy. Dlatego pierwszym krokiem jest poznanie tych różnych poziomów przekonań, żeby zauważyć, w których momentach te maski być może są tylko chwilowe, po to, żeby stanowić jakiś mechanizm obronny, po to, że wymagane jest w jakimś stopniu od nas, żebyśmy wchodzili w rolę, a na ile te maski już tak bardzo do nas przywarły, że gubimy się w tym i zapominamy, że pod tą maską kryje się jednak coś innego. I te pięć poziomów przywiązania, ono można sobie wyobrazić, że jest na takiej skali od takiego, który daje wolność, po taki, który prowadzi do tego, że te przekonania wręcz nas zniewalają i sterują poniekąd naszym życiem, a my nie jesteśmy tego świadomi. Piąty poziom, zaczniemy od tego najbardziej hardkorowego, to poziom fanatyzmu. I tutaj takie główne hasło brzmi: ja jestem moimi przekonaniami. To jest taki moment, w którym my całkowicie, bezwzględnie utożsamiamy się z tym, w co wierzymy. I wtedy te nasze przekonania, one nie są tylko jakąś opinią, ale one wręcz stają się naszą tożsamością, a w dodatku my nie dopuszczamy innych opinii, innych punktów widzenia i wydaje nam się, że to, co my uważamy, jest najprawdziwszą prawdą, a wszyscy inni dookoła się mylą. Być może pojawia się wtedy jakaś taka misja ewangelizacji innych, wchodzenia w dyskusje, wchodzenia w konflikty, złości, kiedy ktoś myśli inaczej, frustracji, jeżeli ktoś zachowuje się inaczej i takiej chęci za wszelką cenę bronienia tego, co my uważamy. No bo wiadomo, to jest jedyny słuszny pogląd. I przykładowo, jesteś osobą, która wierzy, że dieta wegańska jest najlepszą dietą, jaką powinno się stosować z różnych powodów. I nie akceptujesz tego, że ktoś może jeść w inny sposób, tylko za wszelką cenę próbujesz przekonać, że twój punkt widzenia jest najważniejszy. Krytykujesz wszystkich innych, którzy zachowują się w odmienny sposób. Krytykujesz to jedno, ale wręcz potępiasz to, że ktoś może po prostu żywić się inaczej. Bo wiadomo, weganizm jest najlepszy i zbawi cały świat. Inny przykład, ja przyznam, że ja kiedyś tam byłam, dlatego że przez lata byłam zapaloną kibicką piłki nożnej i jednej konkretnej drużyny. I to jest taki moment, kiedy bycie fanem danej drużyny staje się właśnie tym fanatyzmem i prowadzi do tego, że obrażasz kibiców innej drużyny, że wynosisz tą swoją drużynę na piedestał, że to, w jaki sposób zagra ta drużyna mecz, decyduje o twoim samopoczuciu, czy będziesz mieć dobry dzień, bo drużyna wygrała, czy będziesz mieć dzień fatalny i przez najbliższe kilka dni będziesz przeżywać to, jak oni mogli przegrać. Byłam w tamtym miejscu i z perspektywy czasu, jak sobie o tym myślę, to wcale nie było zdrowe, bo coś totalnie niezależnego ode mnie bardzo mocno wpływało na to, jak jakimi emocjami się karmiłam, jak wyglądała moja codzienność. Czyli po prostu totalnie zatapiasz się w tym i uwarunkowujesz jakby takie swoje dobre albo złe życie od tego, jaki będzie wynik meczu.
No i może jeszcze inny przykład, chociażby taki, że masz jakieś wyobrażenie tego, jak wygląda dobry związek albo jak wygląda miłość. I każde inne doświadczenie, każdy inny sposób bycia, każdy inny związek uznajesz za niepełny, nie tak bardzo wartościowy. I przykładowo, uważasz, że najlepszy związek to taki, kiedy partnerzy są bardzo blisko, podejmują wszystkie decyzje razem, podróżują razem, spędzają czas razem, wszystko robią razem. Dajmy taki przykład. I jeżeli widzisz związek, w którym partnerzy dają sobie więcej swobody, w którym e, spędzają więcej czasu osobno niż nawet razem, to oceniasz to nawet podświadomie przez pryzmat tych swoich przekonań i tego swojego fanatyzmu i wiesz, że to nie jest w pełni wartościowy związek, że oni na pewno się tak nie kochają, że to nie jest miłość, że na pewno tam coś nie gra, skoro to nie pasuje do twojej wizji tego zdrowego, fajnego związku. To jest piąty poziom, poziom fanatyzmu, który przysparza dużo złości, dużo frustracji, który powoduje, że my jesteśmy w ciągłym napięciu, bo chcemy bronić za wszelką cenę swoich racji, chcemy przekonać świat do tego, że hej, należy być innym, należy postępować inaczej, lub w momencie, kiedy coś wygląda inaczej niż my uważamy, to po prostu nie jesteśmy w stanie zaakceptować tego jako pełnowartościowe albo być otwartym na to, że może być inaczej, tylko bardzo, bardzo kurczowo trzymamy się tych swoich przekonań i one bardzo mocno wpływają na nasze samopoczucie i na nasz dobrostan. Poziom czwarty to internalizacja. I tutaj takie hasło do zapamiętania, do zwrócenia uwagi, czy nie jesteś na tym poziomie w kontekście jakiegoś swojego przekonania, to, to takie hasło tak powinno być i już. Twoje wewnętrzne przekonania stają się takimi zasadami, stają się twoimi wartościami, stają się kompasem, stają się takimi warunkami, które muszą być spełnione, żebyś ty czuł, czuła się dobrze. I tutaj bardzo dużo do powiedzenia ma wewnętrzny krytyk. Patrzysz na świat poniekąd przez taki filtr, czy coś jest dobre, czy coś jest złe. Czy coś działa, czy coś nie działa. To są takie dwie skrajne postawy, gdzie nie ma nic pośrodku. Tam też jest coś, co oj, ja, ja, ja bardzo, bardzo jestem uczulona na tą postawę, kiedy coś należy, coś wypada albo czegoś nie wypada. I przykładowo możesz mieć takie przekonanie, że dobry partner to taki, który zawsze wie, czego potrzebujesz. I jeżeli partner nie odpowiada na twoje potrzeby albo nie trafia akurat, nie zgaduje, czego właśnie potrzebujesz, to uznajesz, że coś jest nie tak i to na pewno nie jest osoba dla ciebie, pomimo że cała reszta innych rzeczy zgadza się i jest Wam naprawdę dobrze. Inna historia, którą możesz sobie opowiadać na swój temat i którą krytyk będzie podsycać na tym poziomie, to na przykład, że muszę być produktywna i pracować bardzo dużo po to, żeby być wartościowa, bo w momencie, kiedy sobie odpocznę, kiedy zrobię sobie przerwę, to nie wiem, tracę czas, tracę szansę na to, żeby być w lepszym miejscu niż jestem teraz. To jest tak mocne przekonanie, to jest tak mocna zasada, która jest wyryta w głowie, która zabiera ci szansę na przykład na złapanie balansu albo na spojrzenie z innej perspektywy na to, czym w ogóle jest bycie wartościową osobą i czy warto to oceniać pod kątem produktywności. Kolejny przykład właśnie z tej kategorii wypada czy nie wypada, czyli takie postawy typu nie wypada mi się złościć, nie wypada mi wypowiedzieć swojego zdania, nie wypada mi, nie wypada mi prosić o podwyżkę. Wszystkie te rzeczy, które są tymi twoimi zasadami i z jakiegoś powodu ty ograniczasz sobie wolność, będąc wierna tym zasadom, zamiast próbować je podważyć. I mi się tu zawsze przypominają takie historie na zasadzie chcesz ubrać czarną sukienkę na ślub, ale myślisz, nie, nie wypada ubrać czarnej sukienki na ślub. Albo wiesz, że ktoś marzy o zegarku na urodziny, ale po chwili pojawia się głos, no nie, przecież nie wypada kupić zegarku na urodziny, dlatego że on będzie odmierzać czas do końca waszej relacji. Nie pamiętam od kogo i w jakim momencie to usłyszałam, ale przyglądanie się takim różnym przekonaniom, które przyszły do nas zazwyczaj w dzieciństwie, zazwyczaj od naszych autorytetów, rodziców, podczas naszej edukacji, jest bardzo ważnym krokiem, żeby odblokować sobie pewne drogi i możliwości. Bo bez tego na tym czwartym poziomie będziemy bardzo mocno zamknięci i przywiązani do naszych zasad, których będziemy bali się podważyć, bo przecież one są tak mocne, tak bliskie naszemu sercu, towarzyszą nam przez całe życie i teraz wyzwaniem jest podważyć coś, z czym żyliśmy przez trzydzieści, czterdzieści lat. I jak możesz się zorientować, że w jakimś obszarze swojego życia, że jakieś przekonanie jest właśnie z tego poziomu czwartego? No to będzie taki sygnał, kiedy na przykład czujesz napięcie, kiedy coś nie idzie po twojej myśli. Albo kiedy z jednej strony czujesz, że chciałabyś coś zrobić, ale z drugiej wpadają do ciebie te sygnały, że czegoś nie wypada, że coś należy. To ten moment, w którym powołujesz się na jakieś prawdy, ale czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, na ile one są prawdziwe dla twojego świata i na ile chcesz, żeby dalej tobie towarzyszyły? Czy może jednak są takimi, które ograniczają ciebie w jakichś obszarach? Do zastanowienia to był poziom czwarty. A teraz trzeci poziom przywiązania, który nazywany jest poziomem tożsamości. I ten poziom trzeci będzie okraszony takim hasłem: to jestem ja. I na tym poziomie twoje przekonania stają się częścią twojej tożsamości. Zaczynasz używać różnych etykiet, przypisywać sobie różne role, przez co poniekąd zamykasz siebie w nich. Nie dajesz sobie szansy na to, żeby je podważyć, zweryfikować i zastanowić się, czy tak naprawdę to jesteś ty, czy być może ktoś kiedyś w przeszłości powiedział ci, że taki jesteś i tą historię wciąż i wciąż powtarzasz o sobie. I ja mam taką refleksję, sama znowu, sama też to kiedyś robiłam, w momencie, kiedy ktoś, poznawałam nową osobę i ta nowa osoba pytała się mnie, okej, co robisz w życiu, czym się zajmujesz? To pierwsze co, nawiązywałam do mojej pracy. I to był jakiś taki odruch, ponieważ prawdopodobnie w moim otoczeniu nigdy nie zauważyłam, żeby ktokolwiek przedstawiał się przez pryzmat roli, którą pełni i o wiele częściej atrakcyjną rolą mogła być ta rola zawodowa niż na przykład sam fakt tego, że nie wiem, jestem mamą, jestem żoną, jestem córką. I w momencie, kiedy ja zrezygnowałam z pracy, z którą totalnie moje przekonania były tutaj na tym poziomie trzecim tożsamości, to zaczęłam zadawać sobie pytania, kim ja tak właściwie jestem, co ja robię. I czułam taki kryzys tożsamości, bo mimo tego, że wydawało mi się, że nie jestem aż tak bardzo przywiązana, bo dookoła mnie po pracy działo się wiele różnych fajnych rzeczy, to mimo wszystko jednak ta praca stanowiła dużą tożsamość, ja budowałam na niej jakiś swój autorytet, lubiłam ten moment, kiedy przedstawiałam się, mówiłam, że jestem menadżerką I T i to spojrzenie w oczach drugich osób, że wow, pracujesz w I T, fantastycznie. To była część mojej tożsamości. Ale kiedy zrezygnowałam z niej, poczułam pustkę. I to nie jest fajne uczucie, bo okazało się, że sama wkładałam się w jakieś ramy, a uważam, że jesteśmy znacznie czymś więcej niż osobą, która w pierwszej kolejności definiuje się przez pracę. A przynajmniej mam takie poczucie, że jest, są tam jakieś kolejne warstwy, o których warto sobie porozkminiać. Więc może drugi eksperyment, drugie zadanie dla Ciebie. Jeżeli masz ochotę, weź sobie kartkę i spróbuj odpowiedzieć na pytanie, które może pojawić się, kiedy poznajesz nową osobę. Kim jesteś, czym się zajmujesz, co robisz w życiu. I zauważ, jakie pierwsze myśli automatyczne przyjdą Ci do głowy i zastanów się, czy właśnie taką narrację na swój temat chcesz dalej prowadzić. I teraz kilka przykładów odnośnie tego trzeciego poziomu, czyli przekonań na poziomie tożsamości. I to są takie momenty, w których na przykład mówimy, nie, nie nadaję się do tego, ja nie jestem kreatywna. Albo no już taka jestem, nie umiem mówić o, o emocjach, bo jestem typem racjonalnym. Nie nadaję się do wystąpień publicznych, bo jestem introwertyczką. Albo nie, nie mogę zmienić branży, bo przez całe życie byłam projektantką. To są klatki, w których sami siebie zamykamy, bo znajdujemy fantastyczne wymówki, dlaczego czegoś nie możemy zrobić, na coś nie możemy się otworzyć, bo przypisujemy do siebie właśnie jakąś konkretną etykietę, która może już nawet nie jest prawdą, ale jesteśmy do niej tak przywiązani, że nie potrafimy z tego zrezygnować. I teraz sygnał, że możesz w jakichś obszarach być na tym poziomie przywiązania, to przykładowo, kiedy ktoś zachęca cię do tego, żeby zrobić coś inaczej, albo żeby spróbować ugryźć coś od innej strony, to ty czujesz jakieś napięcie, zaczynasz się lekko bronić, szukasz właśnie tych argumentów na zasadzie nie, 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 ja nie pójdę na warsztaty z ceramiki, bo wiecie, ja nie mam talentu manualnego. Czyli określasz siebie w jakiś sposób, przywiązujesz siebie do tych określeń, które ktoś może ci kiedyś nadał, albo takich, które przez wiele, wiele lat powtarzałaś, po to tylko, żeby nie wejść w jakąś nową dla siebie sytuację. A i co ważne, w momencie, kiedy właśnie ktoś zachęca do tego, żeby zrobić coś inaczej niż to jest w ramach twojej etykiety, to trochę czujesz, jakby ktoś chciał ci coś odebrać, bo tak bardzo jesteś przywiązana do tego, że jesteś introwertyczką, więc nie możesz zrobić rzeczy, których nie zrobiłaby introwertyczka. A ja przypomnę, że te wszystkie nazwy, te wszystkie etykiety, one są po to, żeby upraszczać rzeczywistość, żeby w jakiś sposób ją poukładać, posegregować, ale one w stu procentach nie definiują nas raz na zawsze. Dlatego, że właśnie przez to, że się zmieniamy, że mamy zdolność do zmieniania, zdolność do neuroplastyczności, my możemy nauczyć się nowych rzeczy, nowych mechanizmów działania, nowych sposobów radzenia sobie z pewnymi sytuacjami i przez to modelować to, jacy jesteśmy i jak się zachowujemy. I w pewnych sytuacjach okej, wciąż pozostawać w tym obszarze introwersji, ale otwierać się na to, że jakieś nasze wcześniejsze doświadczenia wcale nie muszą nam zamykać drogi do zrobienia czegoś inaczej i wcale nie muszą nas do końca życia definiować jako osoby, które, wiem, boją się wystąpień publicznych. Mamy niesamowitą zdolność do uczenia się, jeszcze raz to powtórzę, i nie odbierajmy sobie szansy, będąc zbyt mocno przywiązani do etykiet, które ze sobą nosimy. Okej, wchodzimy już na poziom drugi. Poziom drugi daje fajny oddech i, i daje przestrzeń do tego, żeby wychodzić z tych klatek, które sami sobie nakładamy. I tutaj takim hasłem, który towarzyszy na tym poziomie przywiązania jest lubię, chcę, potrzebuję, ale zarazem nie muszę. I to jest ten moment, w którym masz te swoje preferencje, masz gusta, wiesz, co ci się podoba, a co nie, co chcesz robić, czego nie. Masz nawet te etykiety, ale nie są one przymusem i wiesz, że nie są przypisane raz na zawsze. Że jeżeli coś może się zmienić, albo jeżeli pojawi się szansa na to, żeby spróbować czegoś innego, to otwierasz się na to. To mówisz, okej, być może bardziej kwalifikuję się jako introwertyczka, ale czemu by tego nie spróbować? I jeśli coś się zmienia, potrafisz się dostosować i rozumiesz, że to są twoje poglądy, decyzje, etykiety, na ten moment, ale umiesz też je odpuścić i weryfikujesz, na ile one zamykają ci drogę do pewnych rzeczy, a na ile pomagają przez tą drogę przejść. I pierwszy przykład. Lubisz medytację, czujesz, że ona dobrze ci robi, ale na tym poziomie przywiązania wiesz, że nawet jeżeli to ci służy, to nie znaczy, że musisz to robić codziennie, za wszelką cenę, nawet wtedy, kiedy za bardzo tego nie czujesz, bo to będzie stanowiło o tym, że faktycznie to robisz. Na tym poziomie przywiązania pozwalasz sobie na to, że wybierasz to, co ci służy. Przykładowo, w kontekście tej medytacji, na tym piątym poziomie przywiązania, czyli na tym fanatyzmie, ty będziesz wszystkich przekonywać do tego, że medytacja jest jedyną rzeczą, która może ich uratować. Osoby, które nie będą medytowały, będziesz uważała za osoby, które coś tracą, które są przegranymi, które w ogóle nie potrafią zapanować nad swoim życiem. Medytacja będzie dla ciebie takim złotym Graalem, bez którego po prostu nie wyobrażasz sobie swojego życia. I w momencie, kiedy będzie bardziej stresujący dzień albo będzie w tym dniu więcej obowiązków, co gorsza, ktoś zabierze ci twoją przestrzeń, to będziesz się złościć, będziesz zła, bo albo za mało czasu na tą medytację poświęciłaś, albo jej nie zrobiłaś. I w momencie, kiedy z jakiegoś powodu tej medytacji nie zrobisz, będziesz miała do siebie pretensje. I to przywiązanie wraz z kolejnymi poziomami będzie sobie słabnąć, ale na tym piątym, czwartym i trzecim bardzo możliwe, że będą się pojawiać te trudne uczucia, jeżeli ta medytacja z jakiegoś powodu konkretnego dnia się nie wydarzy. A na poziomie drugim wchodzimy już w taką większą lekkość. Mówimy sobie, wiem, że to mi służy. Może mamy tą etykietę. Jestem osobą, która kocha medytować. Jestem osobą, której medytacja służy, ale nie trzymamy się tego kurczowo, nie upatrujemy w tym jedynego ratunku dla nas i co najlepsze, nie oceniamy swojej wartości przez pryzmat tego, jak długo, jak dobrze i jak regularnie medytujemy. Drugi przykład, może wracając do tego weganizmu z początku. Na poziomie drugim wiesz, że wegańska dieta tobie służy. Wiesz, że zależy tobie, żeby trzymać się tej wegańskiej diety. I dla siebie przetestowałaś, wiesz, że to jest dobre, widzisz to w wynikach badań, widzisz to w swoim codziennym samopoczuciu, ale akceptujesz to, że inni ludzie mogą żyć w inny sposób, że są osoby, które z jakichś powodów nie mogą być tylko i wyłącznie na takiej diecie. Nie gonisz za tym właśnie fanatyzmem albo nie przedstawiasz się w swoich pierwszych trzech zdaniach, że cześć, jestem Asia, jestem weganką, tylko po prostu wiesz, że tobie to służy, cieszysz się z tego, że jesteś sobie w tym weganizmie, ale zarazem dajesz przestrzeń innym osobom, żeby mogły być sobą, co oczywiście również może wiązać się z tym, że masz ochotę podzielić się swoimi spostrzeżeniami, że masz ochotę edukować, ale nie uznajesz tego jako jedyną drogę do bycia dobrym człowiekiem czy dobrze najedzonym człowiekiem, tylko po prostu pokazujesz to jako jedną z opcji, którą właśnie ty wybrałaś. I sygnał, że tu jesteś w kontekście tych różnych sytuacji, swoich przekonań, to taki moment, w którym Wiesz, co lubisz, wiesz, czego chcesz, wiesz, jakie są twoje wartości, wiesz, jakie jest twoje zdanie, wiesz, jakie są twoje etykiety, ale zarazem też potrafisz się od, do nich zdystansować, potrafisz się z nich śmiać, potrafisz odpuścić, potrafisz otworzyć się na inne perspektywy. A to już jest zdecydowanie spory krok do wolności i do wykorzystywania różnych opcji, które są dostępne w świecie. I poziom pierwszy, powiedziałabym poziom w jakimś stopniu mistrzowski. Skoro jesteśmy tak chętni do tego, żeby oceniać, porównywać, bo to nam jakoś pomaga w prowadzeniu dialogu zewnętrznego, dialogu z innymi osobami, to ten poziom jest wyzwaniem. I takie hasło dla tego poziomu, dla poziomu autentyczności brzmi: jestem i doświadczam. Jestem tym, który doświadcza. I to jest taki stan wolności, w którym po prostu sobie jesteśmy zanurzeni w chwili obecnej i nie mamy potrzeby oceniania, nie mamy potrzeby porównywania, nie potrzebujemy nic definiować, nie potrzebujemy nic tłumaczyć i przyjmujemy życie takim, jakim jest, z taką lekkością, z czułością, z samowspółczuciem. I mi czasem ciężko jest to objąć głową, ale nie definiujemy się przez te swoje etykiety, ani emocje, ani doświadczenia. Po prostu tak sobie jesteśmy w tej danej chwili. Nawet nie wiem, jak to słowami inaczej opisać. Więc może przykłady lepiej to pokażą. To może być taki moment, w którym, nie wiem, zrobiłaś coś, nie podoba ci się to i czujesz jakąś złość. Czyli pojawia się taka myśl, rany, po co ja to zrobiłam, to było bez sensu. Już oceniasz, już mówisz o sobie w jakiś sposób, a na tym pierwszym poziomie autentyczności po prostu zauważasz. Czuję złość i pozwalasz sobie z tą złością być. Bez takiego zanurzania się i samobiczowania. Drugi przykład. Jesteś w rozmowie z kimś i czujesz, że wasze stanowiska są różne i wyzbywasz się tej potrzeby udowadniania swojej racji. Wyzbywasz się tej potrzeby przekonania kogoś do tego, jak ty widzisz rzeczywistość, tylko siadasz sobie w takiej akceptacji, w zrozumieniu tego, że, że każdy z was ma inną percepcję rzeczywistości. I jeszcze jeden przykład. W momencie, kiedy rozmawiasz z kimś, to realnie jesteś w słowach tej osoby. Uważnie słuchasz, co ona do ciebie mówi, nie planując gorączkowo swojej odpowiedzi, nie szukając słów, które będą kontynuacją tego, co ona mówi. Tylko jesteś sobie po prostu w tym i słuchasz uważnie. I ja myślę, że ten poziom jest dla nas dostępny, tylko wymaga przepracowania wielu tych przekonań, po pierwsze zauważenia ich, po drugie popracowania z nimi, zastanowienia się, na których poziomach przywiązania, w jakich aspektach jesteśmy, po to, żeby dać sobie prawo do tego, żeby po prostu być, Żeby przeżywać, żeby doświadczać, żeby nie musieć w jakikolwiek sposób argumentować, odnosić się do sytuacji, przypisywać jej jakieś konkretne znaczenie, tylko po prostu w niej być. To jest ten moment, kiedy czujemy jakąś taką lekkość, kiedy czujemy spokój, kiedy czujemy, że jest dokładnie tak, jak powinno być. I to są takie momenty, w których my nie musimy udowadniać nic innym, ani tym bardziej sobie. Po prostu jesteśmy. I to było właśnie te pięć poziomów przywiązania. Zachęcam Cię do tego, żeby usiąść sobie z kartką papieru i poddać się refleksji, spróbować poszukać, jakie są Twoje przekonania w tym momencie, jakie w sobie dostrzegasz i zastanowić się, na którym poziomie przywiązania z poszczególnym przekonaniem jesteś. Bo z mojej perspektywy pierwszym krokiem do tego, żeby otworzyć się na zmiany, otworzyć się na przyjmowanie dobra, otworzyć się na taką lekkość w życiu, jest to, żeby poobserwować siebie i zobaczyć, w których momentach właśnie przywiązanie do niektórych rzeczy powoduje, że sami zamykamy się w klatce, a w których momentach potrafimy być tak autentycznie sobą i cieszyć się po prostu z tej chwili, która jest. Jeżeli ten odcinek coś w Tobie poruszył, to możesz podzielić się nim dalej i podesłać osobie, która być może potrzebuje powoli wracać do siebie. Dzięki wielkie i do usłyszenia w kolejnym odcinku Slow Talks. Na koniec mam do Ciebie wielką prośbę o ocenienie mojego podcastu w aplikacji Spotify i na iTunes. A jeśli chcesz podzielić się ze mną czymś jeszcze, to wpadnij na mój Instagram joanna kropka tobola. I na koniec więcej treści do pracy nad sobą znajdziesz na portalu slow talks kropka p l. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.